Łaska wam i pokój od Boga Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Słowo Boże, które rozważamy dzisiaj, które nam towarzyszy w tych ostatnich godzinach tego roku, to słowo Psalmu 122, gdzie takie słowa znajdujemy. Pieśń pielgrzymkowa Dawida. Ucieszyłem się, gdy mi powiedziano, pójdziemy do domu Pana. Właśnie stanęły nasze stopy w Twoich bramach, Jerozolimo. O Jerozolimo, zbudowana jako miasto stanowiące zwartą całość, do Ciebie pielgrzymują plemiona, plemiona Pana, zgodnie z prawem Izraela, by chwalić imię Pana. Tam bowiem stoją trony sędziowskie, trony domu Dawida. Proście o pokój dla Jerozolimy. Niech żyją w spokoju ci, którzy Cię miłują. Niech pokój będzie w Twoich murach, dobrobyt w Twoich pałacach. Przez wzgląd na moich braci i przyjaciół będę Ci życzył pokoju. Przez wzgląd na dom Pana, naszego Boga, będę się modlił o Twoją pomyślność. Panie nasz Boże, modlimy się o Twoją pomyślność. Modlimy się, abyś zbliżył się do nas, abyś dotknął naszych serc i myśli, abyś objawił swoją moc w naszym życiu, kiedy kończymy ten rok i wkraczamy w nieznane. Tobie się powierzamy. Amen. Drogi zborze, od wielu wieków w różnych kulturach i religiach dzisiejszy dzień, a raczej dzisiejsza noc zaznacza się procesem wielkiego przełomu. To dzisiaj według starych tradycji europejskich stoimy dokładnie pośrodku tak zwanych strasznych dni, które liczono od 25 grudnia aż do 6 stycznia, kiedy to w sposób dosłowny i w sposób symboliczny światłość dnia powoli przezwycięża ciemność nocy. Zło zaczyna ustępować, życie zaczyna górować nad śmiercią.
Tym dawnym wierzeniom zawdzięczamy tradycję zdobienia naszych ogrodów, naszych ulic, naszych domów, mieszkań światełkami, aby w ten sposób pomóc wypierać złe moce na korzyść nadziei i życia. Rzecz jasna dzisiaj inaczej to nazywamy, inaczej też argumentujemy. Podobna rzecz ma się też z fajerwerkami, które dzisiaj będziemy oglądać, czy też przynajmniej słyszeć. Początkowo przecież nie miały oznaczać radosnego witania Nowego Roku, ale miały za zadanie odpędzić demoniczne moce i złe duchy. I pod koniec wspomnianych 12 dni, czyli około 6 stycznia, odbywały się, powiedzmy to bardzo delikatnie, szalone zabawy i maskarady. To wszystko dzisiaj w jakiejś tam formie przeżywamy najczęściej właśnie w ostatni dzień Starego Roku. I chociaż dalecy jesteśmy dzisiaj od wiązania naszych zwyczajów z pogańskimi rytuałami, jest jedna wspólna rzecz charakteryzująca obchody Starego i Nowego Roku. To jest ta nasza wewnętrzna świadomość przemijania. To taka refleksja dotykająca zarówno wierzących, jak i niewierzących, że coś się kończy, że coś zostawiamy. To, co znaliśmy, to, co widzieliśmy, zostaje w starym roku i wkraczamy w coś zupełnie innego, a czas, jak zwykle, ucieka nam między palcami. Ideę wędrówki i przemijania najwyraźniej dostrzegamy w dodatkowym pustym nakryciu wigilijnego stołu. Dzisiaj mówimy, że to dla zagubionego wędrowca, dla podróżnika samotnego. A przecież jeszcze w XVII wieku oczywiste było, że ten talerz, to miejsce według wierzeń ludowych było dla naszego bliskiego zmarłego, który właśnie podróżujący przez zaświaty w tą wigilijną noc przychodzi, wraca do naszego domu, aby przy stole posilić się w tej dalszej wędrówce, zaspokoić głód. Symbole, symbole i jeszcze raz symbole. Przepełniają każdą kulturę, każdy czas, religię, również naszą chrześcijańską, jak i żydowską. Pan Bóg, gdy przemawiał do człowieka, pobudzał do refleksji także również przy pomocy symboli.
Przy pomocy różnych obrazów, porównań. Pan Jezus czyni to samo, również używa takich porównań, przypowieści, aby przekaz przenikał wszystkie warstwy naszego życia. Dzisiaj już na ogół nie ma na to czasu. Dzisiaj wzywani jesteśmy na imprezy, zabawy, świętowania, pozbawione już refleksji, symboliki i wrażliwości na przemijający czas. Sylwester dzisiaj kojarzy się jednoznacznie. Świat uczy nas przecież przeżywać swoje dni tak, jakby one się miały nigdy nie skończyć, aby były tylko oczekiwaniem od imprezy do imprezy. Jakby nigdy nie nadszedł czas ostatecznego rozliczenia. Ale skoro jesteśmy tutaj w Kościele, pozwólmy sobie na taką refleksję nad czasem, nad drogą, nad tym, co za nami i nad tym, co przed nami. Tak jak czynili to przodkowie, wejrzyjmy w tą ideę wędrówki, a za fundament przyjmijmy Psalm 122. Dlaczego? No dlatego, że tam przecież chodzi o drogę, chodzi o wędrówkę, o pielgrzymowanie. Owa wędrówka, zauważ, ona się gdzieś zaczyna i nie jest przypadkowa. Nie zmierza nie wiadomo gdzie, ona ma swój cel, ma swój konkretny kierunek. A wynika z Bożego Słowa, z nakazu. W drugiej Księdze Mojżeszowej, w 23 rozdziale czytamy: 3 razy w roku zjawią się wszyscy mężczyźni twoi przed obliczem Wszechmocnego Pana. Drodzy, to jest droga wiary. Wyobraź sobie dzisiaj, że wyruszasz 3 razy w roku w wędrówkę do Jerozolimy, do świątyni. To znaczy, że 3 razy w roku musisz tak poustawiać swoje sprawy, które nie mogą czekać, ludzi, którzy mają jakieś oczekiwania. Musisz to przygotować w taki sposób, by móc wyjść, by móc wyruszyć. Po drugie, taka wędrówka wiąże się z tym, że musisz pozostawić swój dom, swoje gospodarstwo, jakkolwiek ono wygląda, czymkolwiek ono jest. Tam się to musi jakoś wszystko ogarniać, kiedy ty idziesz.
W jakże terapeutyczną drogę, jakże uzdrawiającą ścieżkę, która ma ci właśnie poza codziennością coś pokazać, coś uświadomić, o czymś przypomnieć, do czegoś wezwać. I po trzecie, musisz zaufać, że w tej drodze znajdzie się jakieś miejsce do spania, jakieś domostwo, ktoś się tobą zaopiekuje, Pan Bóg tak to poprowadzi, że znajdziesz miejsce, że trafisz do celu i że bezpiecznie z tej drogi wrócisz do domu. To wszystko łączy się z zaufaniem, z pewnością, że w ręku Twoim są losy moje i że nie ma w tym przypadku i że wszystko ma swój cel i że wszystko ma znaczenie. Czy tego rodzaju wędrówka pielgrzyma nie wpisuje się w dzień dzisiejszy? Chociaż zapominamy o tym zbyt często, właśnie pielgrzymami, przechodniami nazywa chrześcijan Pan Bóg. Motyw wychodzenia ze świata, motyw przechodzenia przez świat, motyw tymczasowego mieszkania nader często występuje w biblijnej narracji. W liście do Hebrajczyków w 11 rozdziale znajdujemy listę Bożych ludzi, często słabych, grzesznych, chociaż nakierowanych na Bożą wolę. Czytamy tam o nich tak. Wszyscy oni poumierali w wierze, nie otrzymawszy tego, co głosiły obietnice, lecz ujrzeli i powitali je z daleka. Wyznali też, że są gośćmi i pielgrzymami na ziemi, bo ci, którzy tak mówią, okazują, że ojczyzny szukają. Oni zdążają do lepszej, to jest do niebiańskiej. Dlatego Bóg nie wstydzi się być nazwany ich Bogiem, gdyż przygotował dla nich miasto. Podobnie, lecz w charakterze napomnienia pisze apostoł Piotr: umiłowani, proszę, abyście jak obcy i jak przybysze powstrzymywali się od cielesnych pożądań, które walczą przeciwko duszy. Jak obcy, jak przybysze. Co to dzisiaj znaczy dla ciebie? Właśnie dzisiaj. Pomyśl o takim miejscu, które być może odwiedziłeś, odwiedziłaś, może na wakacjach.
Bywa tak, że dostajemy pokój umeblowany, dostosowany do krótkiego pobytu. I co z tego, że jest tam ładnie, co z tego, że mamy do dyspozycji jakieś udogodnienia, skoro po pierwsze nie jest to moje, tylko powierzone na czas pobytu. Po drugie, nic z tych rzeczy, bez względu na to, jak mi się podobają, nie mogę zabrać ze sobą. I po trzecie, jeśli coś zostanie przeze mnie źle wykorzystane, to wezmę za to odpowiedzialność. Ten rok, który został nam dany, tobie i mnie, który dzisiaj żegnamy, był kolejnym odcinkiem, kolejnym etapem, drogą do spotkania z Bogiem. Ten rok, który dzisiaj kończysz, miał za zadanie przybliżyć ciebie do spotkania z Bogiem. Kolejny rok, który jutro z Bożej łaski zaczniemy, jeśli zaczniemy, będzie nam dany po to, żeby nas przygotować dokładnie do tego samego. Do spotkania z Panem Bogiem. Na pewien czas tutaj jesteśmy, aby się przygotować. Psalmista mówi tak: uradowałem się, gdy mi powiedziano, do domu Pana pójdziemy, stanęły stopy nasze w bramach Twych, o Jeruzalem. Jeśli kogoś kochasz, to się cieszysz, kiedy możesz go spotkać. Jeśli kogoś kochasz, to brakuje ci spotkania z nim i cieszysz się, kiedy możecie się znowu zobaczyć. Proste, oczywiste w naszym świecie. Oczywiste również z Panem Bogiem. Jeśli tęsknisz, jeśli wiesz, że czas spotkania z Bogiem zbliża się z każdym dniem, z każdym rokiem, jeśli kochasz swojego Boga, to masz powody do radości pomimo przeciwności. To zawsze jednak masz powody do radości. Jeśli Pan Bóg jest mi obcy, to pozostaje mi jedynie narzekać, że kolejny rok, że znowu starszy, że znowu coś tam. Bo cóż mam więcej robić, skoro nie widzę celu? Jeruzalem zbudowane jak miasto całe w jedno zespolone, do którego pielgrzymują plemiona, plemiona Pana według prawa Izraela, by tam wysławiać imię Pana. Czy można wysławiać imię Pana, żyjąc tylko tym światem i być do niego tak przywiązanym całym sercem?
Odwróćmy pytanie. Jeśli ktoś żyje dla tego świata, czy ma w ogóle ochotę wysławiać Pana? No pewnie, że nie, bo nie wie za co i po co. W ogóle o tym nie myśli. Jak wysławianie Pana, co to jest? No bo gdzie jest skarb nasz, tam też jest i nasze serce. I tego się nie da przeskoczyć. Niech żyją w pokoju ci, którzy Cię miłują. Jak dla mnie to jest najpiękniejsze zdanie z tego psalmu. Hebrajski pokój, szalom, to jest wszystko, czego potrzebujemy. Wszystko. Bo pokój, szalom, to jest pełnia, to jest zdrowie, to jest dobro, bezpieczeństwo, pomyślność, powodzenie, spokój, cisza upragniona, zadowolenie, przyjaźń, a nawet odpoczynek. To jest wszystko. Warunkiem zakosztowania szalom, pokoju, jest przymierze z Panem Bogiem. Jest relacja, więź zawarta z Nim. Jest bycie w Nim i razem z Nim. Poza tym przymierzem pozostaje tylko chaos, niepokój, strach, zmęczenie, złość, irytacja, zgorzknienie, niecierpliwość, pustka, nasze troski, nasze własne starania, nasze własne nadzieje, nasze własne siły. Tylko my. Można zatem, może trzeba zatem dzisiaj pomodlić się o ten szalom, o ten Boży pokój, pomimo kolejnego upływającego roku, pomimo naszej przemijalności, która czym jest wobec przygotowanego przez Boga miasta dla tych, którzy go wyczekują, wypatrują, mają nadzieję. Trzeba nam zatem Bożego pokoju, którego świat nam dać nie może, którego my sobie sami nie zorganizujemy i nie damy, bo nie mamy jak. A od jutra nie myśl tylko o tym, że będziesz o rok starszy czy starsza, ale o tym, że jesteś o kolejny rok bliżej, o kolejny rok bliżej spotkania. Pokój wam. Szalom. Amen.